Kampania wyborcza od A do Zet, Jacek Babiel. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj temat współpracy, pracy z doradcą, menadżerem, konsultantem do spraw wyborów, menadżerem wyborczym, strategiem wyborczym, kimś z zewnątrz. Opowiem o dwóch powodach, dlaczego warto współpracować z zewnętrznym konsultantem, strategiem, doradcą kampanijnym. Jeśli jesteś wójtem, burmistrzem, prezydentem, posłem albo senatorem i myślisz o reelekcji, to ten film jest zwłaszcza teraz bardzo na czasie i dla Ciebie. Ale zanim odpowiem na postawione dzisiaj pytanie, od razu na wstępie chcę powiedzieć, że jeśli jesteś pierwszy raz tutaj, zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału, do polubienia fanpage'a i zapraszam też na mojego bloga Jak wygrać wybory na stronę e myślnik babiel kropka com. Tam więcej podpowiedzi, wskazówek, ciekawostek, artykułów na temat tego, jak prowadzić skuteczne kampanie wyborcze. Wracamy do tematu. Czasami otwarcie i głośno wójtowie, burmistrzowie, prezydenci, posłowie, senatorowie mówią o tym, że oni już raz wygrali wybory i nie potrzebują żadnych zewnętrznych doradców, którzy będą im mówili, co trzeba, co warto robić w kampanii wyborczej. Po części zgoda, ale z drugiej strony dwa, dwa powody. Pierwszy powód, kiedy już podejmiesz decyzję o tym, że wystartujesz w kolejnych wyborach, będziesz ubiegać się o reelekcję. W pewnym momencie pojawi się ciśnienie na produkcję coraz większej treści, po to, żeby zwrócić uwagę mediów, po to, żeby zwrócić uwagę mieszkańców, twoich wyborców, tych, którzy wcześniej głosowali na ciebie, ale także tych, którzy do tej pory nie głosowali na ciebie. Będziesz myślała i będziesz myślała o tym, myśleć o tym, co zrobić, żeby zachęcić tych, którzy do tej pory na ciebie nie głosowali, nie chodzili na wybory. Będziesz myśleć o tym, żeby zwrócić na siebie uwagę. Pojawi się niesamowita ilość pomysłów, niesamowita ilość treści, które będziesz chciała, będziesz chciał wyprodukować i Twoi współpracownicy zaczną dostawać od Ciebie zlecenia na przygotowywanie kolejnych materiałów. A, ale szybko okaże się, że w Twoim otoczeniu nie ma za bardzo e, osób, które mogłyby zweryfikować te Twoje pomysły i e, kolokwialnie mówiąc stwierdzić, czy e, opłaca się je po prostu produkować. No, przygotowanie konferencji prasowej zazwyczaj jest bardzo krótkie i bardzo łatwe. No, czy jeśli masz bazę dziennikarzy, wysyłasz do nich maila, es em es a z informacją o tym, że będzie konferencja, ale ja nie mówię o tym, o tego typu treściach. O, ja mówię o, o tym, że pojawiają się pomysły na nagrywanie kolejnych filmów, na nagrywanie kolejnych spotów, na nagrywanie kolejnych reklam, na, na angażowanie dodatkowych ludzi, którzy mieliby brać udział w spotkaniach z Tobą i pomagać także Tobie w promocji różnego rodzaju Twoich doświadczeń, Twoich osiągnięć i, i Twojej codziennej pracy. No i tu właśnie jest ten, ten moment, ten zewnętrzny doradca, ten zewnętrzny konsultant, taka osoba, która pracuje i ma inny ogląd tego, co się dzieje wokół ciebie, jest osobą spoza twojej organizacji, na co dzień nie pracuje z tobą, więc jest w stanie zobaczyć to, czego nie widzą ci, którzy są <laughs> najbliżej ciebie. Z drugiej strony jest też takie powiedzenie, że z daleka widać lepiej i ono w, zwłaszcza na etapie przygotowań do kampanii wyborczej i przygotowań już w czasie kampanii wyborczej i realizacji tych planów, ono bardzo mocno się sprawdza. Tego typu moje doświadczenie, jakie mam z pracy z kandydatkami, z kandydatami, jest właśnie takie, że, że tym organizacjom, tym komórkom, które pracują dla wójta, burmistrza, prezydenta, posła, ale także i senatora, brakuje takiej wiedzy, brakuje doświadczenia, umiejętności podjęcia strategicznej decyzji o tym, że, że jednak ten pomysł trzeba utopić, że ten pomysł jest fajny, ale przygotowanie treści, wyprodukowanie tych treści będzie z, zbyt dużo czasu, zbyt dużo energii twojego zespołu kosztować, a przyniesie zbyt małe efekty. To znaczy opłacalność tego projektu Jest tak mała, że ona nie przyniesie Tobie dodatkowych punktów ani nie zwiększy Twojej rozpoznawalności, czy nie, nie spowoduje większego zaangażowania wokół Twojej społeczności lokalnej, <clears throat> Twoich wyborców i tych, którzy nie są wyborcami. Nie zaangażuje ten materiał nowych wyborców do tego, żeby, żeby iść na Ciebie głosować. Dlatego osoba taka jak strateg, konsultant do spraw kampanii wyborczej, do, do, do spraw wyborów, menadżer wyborczy, to są osoby, które bardzo często z doświadczeniem, z doświadczeniem wielu kampanii wyborczych jest w stanie szybko weryfikować tego typu pomysły i poddawać jej no, takiej bardzo krytycznej ocenie, ale jest też osobą, która bardzo często właśnie będąc osobą z zewnątrz potrafi się sprzeciwić liderowi. No, lider bardzo często może mieć też wspaniałe pomysły i produkować ich niesamowitą ilość, a no właśnie, pracownicy. I tu jest właśnie ten drugi powód. Dwór jest zależny od króla. To kolejne powiedzenie, które rzeczywiście się sprawdza. Ja pracując w różnych zespołach, w mniejszych, większych jednostkach samorządowych, ale także tych wokół parlamentarzystów, te zespoły są naprawdę bardzo różne. Jestem przekonany, że praca projektowa tego zewnętrznego konsultanta musi mieć na samym początku taki warunek. Konsultant może pracować skutecznie tylko wtedy, kiedy będzie mógł powiedzieć temu liderowi, że pomysł, który przedstawił na realizację jakichś działań komunikacyjnych albo tego, co robić w najbliższym czasie przy konstrukcji planu na kampanię wyborczą, że jest złym pomysłem. Ta współpraca i efekty będą dobre tylko wtedy, kiedy ten konsultant będzie miał komfort i możliwość tego, żeby powiedzieć liderowi, że się myli, albo jeśli się nie myli, to ta gra, którą chcecie podjąć razem z zespołem, nie jest warta świeczki, nie jest warta podejmowania trudu, tworzenia, szukania, nagrywania, postprodukcji i angażowania całego zespołu do tego, a być może na tym etapie burzy mózgów albo w sesji konsultacyjnej dojdziecie do porozumienia, że z kilku elementów w związku z tym, że planujecie albo już realizujecie tą kampanię wyborczą, warto zaangażować się albo w inne kanały, albo innymi sposobami zacząć docierać do wyborców, do kolejnych grup odbiorców, kolejnych grup wiekowych, kolejnych grup z podziałem na płeć albo zainteresowania, albo różnego rodzaju zachowania. My mówimy o zachowaniach związanych z interakcjami na przykład w sieci elektronicznej, w, w internecie. Także dwa tematy. Warto już teraz je wziąć do serca. Jeśli jesteś wójtem, burmistrzem i prezydentem, zacznij szukać dobrego konsultanta, doradcy wyborczego po to, żeby móc pracować w komfortowych warunkach. To znaczy mieć zewnętrznego doradcę, który nie jest zależny od ciebie na co dzień zawodowo, po to, żeby mieć pełen ogląd sytuacji, a z drugiej strony mieć kogoś, kto będzie krytycznie weryfikował nie tylko twoje pomysły, ale także pomysły twojego zespołu, ludzi, z którymi pracujesz na co dzień. Na dzisiaj to tyle. Jeśli są jakieś pytania, zachęcam do komentowania, zachęcam do udostępniania tego materiału, dzielenia się. Piszcie w komentarzach swoje uwagi na temat tego, co powiedziałem. Może macie jakieś inne doświadczenia. Chętnie poczytam, chętnie też skomentuję to i odpowiem na wszystkie pytania, które się pojawią pod tym materiałem. Tymczasem pozdrawiam, jeszcze raz zapraszam na bloga Jak wygrać wybory. Do zobaczenia, Jacek Babiel.